Witam was z tej strony Sabal w kolejnym już 15 odcinku z serwera tureckiego Sems. Moi drodzy, dwie kwestie. Pierwsza, pamiętajcie o Discordzie, bo mało z was go używa, a wielu zapomniało, że mam nowego, link w opisie. I druga sprawa, jeżeli chcecie dowalić Sabalskiemu, dzisiaj macie okazję, dwa komentarze, to jeden boss albo jeden metin zbity więcej, 4 łapki w górę, to jeden boss albo jeden metin więcej zbity. Nie wiem, czy to zrobię na streamie, czy może na odcinku to jakoś skleję, zobaczymy, ile tego będzie, wiem, że na wiele was stać, oczywiście multi komentarze z tego samego konta nie będę wliczał, bo niektórzy są, nie powiem, ale no, są spamerami. I ja to widzę, więc przejdźmy do odcinka. Expienie szamalicy. Ja już powiedziałem, że lubię expić, wręcz uwielbiam. O tyle dobrze, że są autołowy na globalu. Jako że tego systemu trochę nie lubię i jest zbyt ułatwiający rozgrywkę, ale w tym przypadku ja sobie nie wyobrażam spędzać parędziesiąt godzin expiąc bufę w party na zaklętym lesie na 400% do expa. Przypominając, że kiedyś tylko były pedeki, więc no ale nie było tak wysokiego levela, bo był maksymalnie 105, ale to już tam walić. Dodatkowo polowałem na kraba oraz set pirata bodajże się nazywa, albo korsarza. Daje bonusy do expa, z włączonym petem jest to około 100%. No troszkę mi to nie wypaliło i się, można powiedzieć, wydrenowałem z SM-ków, musiałem dwa razy doładować, ale w końcu dało. No, tylko jakim kosztem. Na serwer Metina oczywiście weszło nowe koło, nazywają to kołem czempiona. Główną nagrodą to jest buff Sungba na 30 dni, a jako że zbliżam się do tego momentu, gdy tam wejdę, czyli będę zwiedzał nowe krainy Juhary, nowego kontynentu metin2, no ten buff na starcie jest mi niezbędny, w sumie chyba potem trzeba zawsze go przedłużać, bo dużo daje nawet. Przypominam, że na miesiąc to wychodzi około 170 zł, więc jako pan Cebula chciałem zaoszczędzić parę dziesiąt złotych i okazało się, że no nic na tym nie zyskałem. Jak to z kołami Gameforge'a, niby jakaś tam nagroda jest, ale wydając ponad 1000 SM nie wylosowałem ani razu, powtarzam, ani razu głównej nagrody, więc zajebiście. Dobra, uwaga. Mnie nawalają jeszcze, widziałem, słyszałem. Tych szkatułek mam, uwaga, 10, 16. Tu mam 13, czyli 29. Tu mam 33, 38, 43.
44, 49, 54, 56, 59, 64, 69, 71 szkatułek mam. Moi drodzy, otwieramy. Czat mam zablokowany. Ta, dobra, jedziemy. Uwaga. Uuu, dwie glewie i łuk! <laughs> Kurwa, pięknie, pięknie się zaczyna. Jest okej. Dwie glewie i łuk. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Same szarfy i jakieś polimorfie. Jedziemy dalej. On jest gówno wart akurat na tym serwerze, ja go wywalam na glebę. Szata Zodiaku, szarfy. Nic ciekawego. Szarfy i poty. Czy by to był jeden strzał złoty, kur... Która pokaż tutaj skilla. <laughs> Na początku dało, szczęście wyparowało i dupa. Ty nie tu. Pokczampik jedynie. Dwie glewie i łuk. Dwie glewie i łuk. Ale dużo szarf jest. Ta. O kurwa ty. 14. Ale trzy wony mieć, a nie mieć. To i tak zajebiście. Kolejny unikat zrobiony, 15%. Kolejne 3 won. Dobra. Powinien unikat jakiś wejść, bo mam tu tego. Nie, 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 źle, źle, źle. 11%. 3 unikaty zrobiłem. Jestem do przodu. Zajebiście. Same szarpy dużo dały. Więc, moi drodzy, dokładnie zodiaków, żeby was nie skłamać, 20 zodiaków mam 4 unikaty. Dużo szkatułek, które już sprzedałem. Niebieskie. Dwie glewie, łuk zodiaku. 30 godzin później praktycznie na autołowach wbiłem ten level 110, expiłem na rakach, na full pedekach, na zarankach, co miałem, to włączyłem, a teraz moim zdaniem będzie z górki, bo teraz muszę buffa wyekspić na specjalnej mapie, szczelina czasu czy jakoś tak, tam więcej expa leci, tam mi nikt nie będzie przeszkadzał, no tylko tam zbytnio autołowy nie mogę puścić, chociaż na spocie zwykłym coś bym tam ugrał. Oczywiście przez ten cały czas, gdy ekspiłem szamankę, miałem odpalonego Leonidasa, to jest pet, który sam podnosi wszystkie przedmioty wokół ciebie, które wypadną od razu na glepcie. No i wydopiłem to na maksymalnym levelu, bez rękawicy, no pomijam tą z item shopa. Czy to jest dobrze, czy nie, nie wiem, ale jakieś tam ulepy są. Mi się w jakimś tam stopniu przydadzą, może kiedyś, może nie teraz. Z nudów dobiłem sobie zbrojkę na P, teraz będę robił palcówkę, tylko nie wiem właśnie, czy to jest opłacalny skill do czegokolwiek, a przypominam, nie interesuje mnie PvP z racji tego, że musiałbym robić EQ od nowa, a mi się tego nie chce robić, dopóki nie będzie można się o co bić na PL-u, tak jak kiedyś o wróżkę, dopóty PvP mnie nie interesuje, bo nic mi realnego nie daje, a zwalić sobie mogę do czegoś innego, niekoniecznie do tego, że ktoś sobie leży na glebie. Giga opening, w chuj piłek jest. Aha. No to powiem wam, że bardzo mnie zachęca, żebym przyszedł tu tymi postaciami jutro. Biorę. Bonusy nie są najlepsze, ale jest 2K PZ. PZ jest dla mnie najważniejszy. 5 bonów. Dobra, kolejne pytanie. Ja tylko będę jechał na plus 8 tymi, jak się nazywałem, kurwa, zapomniałem. No a dawaj buty najpierw. Dobra, buty siedzą. Dobre, kurwa. Pachnie nowością. Ciekawe, czy wejdzie. Dobra, najlepszy dźwięk na świecie. Niech uszy mi wyjebie. Gówno, kurwa, wejdzie. Buty pierwsze.
<laughs> Yeah! <laughs> Wróciliśmy do stanu gówna, z któregośmy wyszli. Gra poja, że i ten będą plus 4, kur... Bo nie powiedziałem, dlaczego robię te buty i w ogóle ten hełm. Na Joharę potrzeba masę bloku, żeby puścić sobie autołowy na pierwszej mapie, żeby ten exp jakoś poleciał, bo są wymagane statystyki. Może nie będę opowiadał to w tym odcinku, bo za długo to zajmie, ale każda mapa na Joharze potrzebuje jakichś statystyk, a czym większy level, tym większe statystyki macie. Możecie jeszcze je podboostować questami oraz itemami, ale na początku ich nie będę miał, dlatego już się ubieram, żeby sobie tam auto wypuścić i wbić pierwsze 5 leveli dosyć szybko, dlatego to właśnie próbowałem zrobić, ale nie wyszło. I to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, no i widzimy się w następnym, na razie.